Będę miał przyjemność pracować z tą uzdolnioną młodzieżą nad moją choreografią tango. Charakterystyka tej choreografii jest taka, iż łączy ona ze sobą dwa różne style. Z jednej strony jest to tango argentyńskie, a z drugiej strony mamy taniec klasyczny. Wydawałoby się nie do połączenia, a jednak można. Niewątpliwie będzie to duże wyzwanie dla nich i wierzę w to głęboko, że sobie z tym znakomicie poradzą. Już nie mogę doczekać się, jak zaczniemy pierwsze próby, a efekty zobaczą Państwo już niebawem. Tak? On robi coś takiego i wtedy ty go łapiesz w ten sposób.
Okej, dobrze.
Mhm. Jeszcze raz. Suteni i suteni. Hop, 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 hop i sium. Pięknie. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli robisz coś takiego. Stąd i idziesz w dół. Tak, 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 tak. Obrót, obrót, tak, obrót, obrót, obrót. Zróbmy jeszcze raz to muzycznie i nie skupiajcie się na razie teraz na tym, żeby podnosić, a markujcie tak, żeby wyczuć, w którym momencie możemy tą choreografię zastopować, tak? Ja postaram się patrzeć teraz na trzy pary i postaram się wyłapać te wszystkie momenty, żeby wam pomóc. Trzeba być odważnym, nie, nie bójcie się, nie wstydźcie się, po to tutaj jesteście, żeby spróbować czegoś nowego, żeby się otwierać na nowe rzeczy, więc yy, czerpcie z tego garściami. Ja na przykład nie miałem takiej możliwości, wy macie. Więc ja wam w ogóle zazdroszczę. Wczoraj o tym sobie rozmawialiśmy wieczorem, że macie po prostu mega szansę, żeby w tym wieku próbować różnych rzeczy i, i, yy, i Młody Duch daje wam tyle do zaoferowania, że ja wam naprawdę zazdroszczę. Bo za moich czasów nie było takich projektów, a jak były, to trzeba było, to trzeba było, nie wiem, jeździć na drugi koniec świata. Ale oni też jeżdżą na drugi koniec świata. <laughs> Dobrze, to dzięki i widzimy się wieczorem.
Jestem pod wielkim wrażeniem zapału, chęci i miłości do tańca tych młodych ludzi, w jaki sposób oni prezentowali się na moich próbach. Jestem przekonany, że doświadczenie zdobyte na sali baletowej, warsztat ze mną, to doświadczenie na pewno zaprocentuje w przyszłości i jestem tego w stu procentach przekonany.